Ten potwór mierzy chyba z 15 metrów długości. Przecież to jest pradawny smok, który zieje jakimś To jest jakaś podstępna kreatura, która zamienia swoje własne łapy w zabójcze ostrza.
Magicznym ogniem.
Nie no, bez przesady, jakiś zmutowany minotaur, który rzyga w ciebie elektrycznością? Jak ja niby mam walczyć z czymś takim? Chociaż z drugiej strony to jest tylko zwierzę, więc burek do nogi. <laughs> Od razu lepiej. Jestem przecież szefem wszystkich bossów. Dzień dobry, ja nazywam się Szymon. Jeżeli śledzicie moje materiały na tvgry, prawdopodobnie wiecie, że lubię gry, w których walczy się z bossami. I po pokonaniu dokładnie 2685 bossów trafiłem na grę, w której bossów można zdominować do tego stopnia, że można wykorzystać ich do walki z innymi bossami. Ta gra nazywa się oczywiście Wzrost łowcy potworów. Wzrost łowcy potworów? Chodzi o mój wzrost? 2 metry Jak tego nie sprawdzicie, nikt nie dowie się, że tak naprawdę mam 1,40 m.
15 cm.
W tej grze są przeciwnicy, którzy nazywają się Kulujaku, Pukej Pukej. To jest to, co mówi twoja mama, kiedy przychodzisz do niej i mówisz: mamo, rzucam szkołę, żeby zostać youtuberem. Pukej Pukej. Odrób lekcję lepiej, mały gnojku. Popo, Jagi, Wrogi, Uroktor, czyli urolog i doktor, Bombadzi, Kestodon, tak mógłby nazywać się środek przeciwbólowy, Kezu, czyli kaszanka, która razi prądem, Rathalos, który zionie ogniem z pyska, Rajang, czyli minotaur rzygający elektrycznością, no i jest wreszcie najstraszniejszy z najstraszniejszych potworów, czyli oczywiście Arzuros. Trudno w to uwierzyć, ale wykrada on graczowi miód. Uroczy misiek, prawda? Je sobie miodzik. Wow! O, wszystko w porządku. Spokojnie, dotrwamy do końca, przeżyję to. Jestem przecież szefem wszystkich bossów. Znaczy, na potrzeby tego materiału, tak naprawdę nie jestem za dobry w Monster Huntera. No właśnie, jak zostać tym szefem wszystkich bossów? Odpowiedź jest bardzo prosta. W tej części można przejmować kontrolę nad potworami. Zresztą widzicie to teraz na tych beznadziejnych ujęciach, które nagrałem i kamera tak szaleje, że nic nie widać. Słuchajcie, no, na innych kanałach być może dostaniecie wypieszczone treści. U nas ogląda się prawdziwe życie i prawdziwe emocje. Beznadziejne ujęcia gameplayu z jaskini. Zapytacie, jak dosiadać potwory w Monster Hunter? Zupełnie tak jak w życiu. Trzeba zdobyć zaufanie zwierzęcia, uderzając go dwumetrowym mieczem wielokrotnie. Żartowałem, nie róbcie tego nigdy. Musimy zadawać przeciwnikowi obrażenia oznaczone niebieską poświatą. Gotowe. Taka druga opcja przejęcia kontroli nad przeciwnikiem nadarza się organicznie, kiedy jeden potwór spotka się z drugim i dojdą do wniosku, że muszą wyjaśnić sobie nieporozumienia. Mamy tutaj pewne ograniczenie w postaci czasu, jaki możemy spędzić na potworze i też musimy uważać na to, że kiedy ten potwór otrzymuje obrażenia, to może opaść na siłach i zrzucić nas z grzbietu, zrzucić nas. No dobra, ale co możemy robić, kontrolując potwora? Możemy robić to, co robią potwory. Atakować! W trakcie, kiedy kontrolujemy potwora, możemy swobodnie biegać po mapie, na przykład po to, żeby dobiec do jakiegoś innego potwora, no i oczywiście walczyć. Mamy silny i słaby atak, pod tymi atakami kryją się rozmaite specjalne techniki danego potwora. I to chyba jest najbardziej urocze w tym wszystkim, bo wszystkie te ataki, którymi zostaliśmy uśpieni, albo zaatakowani, albo podpaleni, teraz możemy wykorzystać na inne potwory i zobaczyć to wszystko z nieco innej perspektywy. Więc jest to taki totalnie funkcjonalny system, gdzie można by stworzyć w tej grze coś w rodzaju Walk potworów, gdyby to trochę bardziej rozbudować. Czekaj, i wtedy gra nie nazywałaby się Monster Hunter, bo by nie było polowania, tylko Monster Monster? Przedwcześnie walkę możemy zakończyć na dwa sposoby. Jeżeli zadamy przeciwnikowi dość obrażeń, możemy aktywować taki specjalny finalny atak, w którym zadajemy naprawdę dużo obrażeń. Inną opcją jest wprowadzenie potwora, którym kierujemy, w stan szarży, przy pomocy której możemy staranować innego przeciwnika, albo zadać obrażenia temu potworowi, którego kontrolujemy, uderzając raz za razem o ścianę. Miało być pięknie, ale jak zwykle jest jakieś ograniczenie. Monster Hunter to wciąż Monster Hunter, a nie Monster Monster, tak więc samo kontrolowanie przeciwników nigdy nie daje nam stuprocentowej przewagi. I chociaż przy pomocy tej techniki można bardzo zranić przeciwników, być może nawet zabić, jest to tylko jeden z elementów, który pozwala nam zostać szefem wszystkich bossów, bo tych elementów jest całkiem sporo. W moim telefonie zabrakło mi pamięci, żeby wyliczyć je wszystkie, ale najważniejszy z nich to pięknie wystylizowane włosy. Bo pewnie zastanawialiście się, jak to jest, że to proste. Użyłem specjalnej odżywki firmy. Cóż za szkoda, że firma nie zasponsorowała tego odcinka. Mógłbym teraz powiedzieć jej nazwę. Nawilża, pielęgnuje, kontroluje puszenie się, zapewnia kontrolę nad potworami. Czekaj, co? A nad niesfornymi kosmykami. Jak zostać szefem wszystkich bossów? Potrzebujesz mistrzostwa broni. Nie chcę tutaj bardzo wgłębiać się w te wszystkie konfiguracje naszego sprzętu w Monster Hunterze, bo to jest na tyle skomplikowana sprawa, że każdego dnia na Reddicie ludzie wpisują jakieś równania, żeby obliczyć, czy warto grindować 70 godzin, żeby zdobyć jakieś małe ulepszenie i zyskać 1,17 punktów obrażeń. Z jednej strony każdy potwór z Monster Huntera jest opisany pewnymi właściwościami. Mamy więc opisaną wrażliwość na różne rodzaje broni, różne rodzaje ataków i żywiołów. Drugą rzeczą jest to, że w grze otrzymujemy oczywiście różne rodzaje broni i pancerzy, a do tych pancerzy możemy wkładać jeszcze klejnoty nadające specjalne właściwości. W tej grze jest na przykład umiejętność, która sprawia, że szybciej dobywam miecza. Poza samą ochroną na ataki warto też rozważyć jakieś specjalne właściwości potworów. Na przykład Almudron to boss, który obrzuca gracza błotem i nie zgadniecie, jest umiejętność, o której marzą wszyscy rodzice dzieci podczas deszczowego błotnistego dnia. Umiejętność ochraniająca przed błotem. Chociaż najważniejsze w efektywnym pokonywaniu przeciwników jest oczywiście... O obsłudze broni w Monster Hunterze wolę teraz nie zaczynać rozmawiać, bo ostatnio jak robiliśmy streama z Araszem, to się tak rozgadałem na ten temat, że Arasz skwitował to wszystko słowami...
Ty masz zamiar się na przykład doktoryzować? Temat na właśnie doktorat.
W sumie może niepotrzebnie tym macham, bo będę musiał to blurować wszystko. Ostatnio grałem sobie na przykład dwoma ostrzami, które w największym skrócie polegają na tym, że możemy aktywować tryb demona, w którym spada nam stamina, ale kiedy zadajemy obrażenia w trybie demona, nabijamy pasek arcydemona i kiedy skończy nam się stamina i wychodzimy z trybu demona, jesteśmy arcydemonem, dopóki pasek arcydemona jest pełny. Możemy robić tylko w trybie demona. Proste? Bo nie zacząłem jeszcze mówić o kombosach, ale przejdźmy może na wyższy poziom mistrzostwa. To jest część materiału tylko dla abonentów VIP tego kanału. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że należysz do elity. Bo tak naprawdę, żeby przejąć kontrolę nad przeciwnikiem, nie trzeba wcale go atakować. Nie trzeba czekać, aż inny potwór go zaatakuje. Wystarczy Dominacja przy pomocy
Władczego spojrzenia.
W sumie nie, to nie zadziała na potwory, ale jest sposób, żeby zrobić to, o czym mówiłem, bez walki. W grze istnieje bowiem coś, co nazywa się Puppet Spider i jest to ohydna, obślizgła arachnokreatura, wyglądająca dość uroczo, dlatego zrobiłem sobie z nią selfie. Takie czasy, trzeba się promować na wszelkie sposoby. Puppet Spider to jedno z wielu małych stworzonek, które znajdują się na mapach Monster Hunter Rise, które dają nam pewne właściwości. Ten jest o tyle potężny, że potrafi wprowadzić automatycznie bossa w stan, w którym możemy przejąć nad nim kontrolę. Warto więc sprawdzić sobie, gdzie te Puppet Spidery są na mapie, bo możemy sobie w ten sposób przyspieszyć walkę. I wypowiedziałem tutaj właśnie słowa kluczowe dla tego segmentu tego materiału. Abonenci VIP, witam Was w poradach na temat optymalizacji walki i grindu. Pierwszą z nich już macie, to był właśnie Puppet Spider. Jest tutaj wiele pomniejszych czynników, które mogą nam przyspieszyć walkę, a do tego dążą ci tacy najbardziej hardkorowi gracze, do których bym się nie zaliczył, ale podglądam ich grając z nimi. W grze funkcjonują stworzonka, przy pomocy których możemy zwabić jednego potwora w konkretne miejsce. Jest też spreparowane mięso, przy pomocy którego możemy uśpić przeciwnika albo sparaliżować jego ruchy. Co jest natomiast istotne, samo przejmowanie kontroli nad bossami ma teraz wymiar także grinderski, w tym sensie, że przy jego pomocy można zwiększyć szanse na zdobycie niektórych materiałów. To jest taki trik, o którym gra nie mówi, ale kiedy kontrolujecie danego potwora, to atakując inne potwory, możecie doprowadzić do tego, że z tych potworów wypadną maksymalnie 3 elementy tego potwora, tak zwane surowce z potwora. Najlepiej jest po prostu pobiegać sobie po mapie i zaatakować każdego innego przeciwnika. Warto tu pamiętać o jednym. Jeżeli polujemy na przykład na potwora Yeti i jeśli chcemy zadać mu maksymalne obrażenia, to oczywiście mamy dwie opcje. Możemy na przykład wprowadzić go w stan szarży i rozwalać się o ściany, ale możemy też staranować innego przeciwnika, zeskoczyć z tego Yeti, bo stracimy nad nim kontrolę w tym momencie, i wskoczyć na tego innego ogłuszonego potwora, po to, żeby z powrotem zaatakować nasz cel, czyli Yeti. I to chcemy zrobić, bo jeżeli kontrolujemy danego potwora, tego, którego mamy zabić, to wszyscy inni gracze, którzy z nami grają, zadają mu pomniejszone obrażenia, więc tak naprawdę my biegamy sobie na potworze, a inni gracze nie za bardzo mają co robić. Fajne, nie? Musicie wiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. W Monster Hunterze tak naprawdę nie trzeba zabijać bossów. W grze istnieje taka mechanika, która polega na tym, że jeżeli przeciwnik jest bardzo ranny, co jest oznaczone niebieskim znaczkiem pod ikoną potwora, to możemy wtedy tego potwora uśpić i złapać. Żeby to zrobić, musimy rozstawić pułapkę, upewnić się, że potwór wpadnie w tę pułapkę i rzucić dwie bomby ogłuszająco-usypiające. Fajne, nie? To jest o tyle ciekawe, że jeżeli będziecie grali w sieci, to zauważycie, że bardzo dużo graczy w ten sposób kończy walkę, co jest związane ponownie z optymalizacją. Kończąc walkę w normalny sposób, kiedy przeciwnik jest już słaby, to najczęściej ucieka do swojego legowiska, gdzie idzie spać, żeby zregenerować siły. Jeżeli dojdziemy do tego legowiska, będziemy kontynuować starcie. I po tym wszystkim trwa 60-sekundowe odliczanie, aż trafimy do wioski. Kiedy natomiast wykorzystamy bomb ogłuszających, omijamy cały ten ostatni odcinek walki i w dodatku do powrotu do wioski musimy czekać tylko 20 sekund. Jak robiliśmy ostatniego streama z Monster Huntera, wiedziałem mianowicie, że najczęściej jak gra się online, to warto łapać potwory, a nie dobijać je w tym finale walki. Po tym streamie otrzymałem od Kamila wiadomość.
Caps Lock.
Przestań szerzyć kłamstwa, kultysto. Łapanie potworów daje mniej nagród i daje inne nagrody niż zabijanie. 8:25 AM. Dziękuję bardzo Kamilowi za zwrócenie uwagi, bo to generalnie prawda. Łapiąc i zabijając potwory dostajemy podobną pulę nagród, ale czasami one się różnią, więc jeżeli polujemy na jakiś konkretny rodzaj części przeciwnika do naszej wymarzonej broni, to warto sobie sprawdzić, jakie jest źródło od tego surowca. Chodziło mi natomiast o to, że w tej drodze do optymalizacji gry bardzo wiele ludzi stawia właśnie na tą krótszą, szybszą metodę, po to, żeby szybciej zakończyć walkę, więc w imieniu firmy Gry Online SA przepraszam za pomyłkę i obiecuję, że nie będę już więcej tak mówił. Kamil, zablokuj. <laughs> Nie no, żartowałem oczywiście. Wypadałoby to wszystko jakoś podsumować. Czekajcie, nie napisałem sobie podsumowania. Jakby to podsumować? Monster Hunter Rise to gra, która mnie delikatnie wciągnęła. 70 godzin później mogę powiedzieć tyle. Motyw przejmowania kontroli nad potworami podobał mi się. Tak więc, jeśli chcesz zostać szefem wszystkich bossów, musisz być jak potraktowany dobrą odżywką Loki. Elastyczny, mocny i oczywiście potwierdzić przejście tego kursu, co można oczywiście zrobić, zostawiając łapkę w górę. Fajne, nie? Wiedza, wiedza, wiedza. Wiedza jest najważniejsza. Wiedza to potęga, dlatego rzućcie szkołę i studiujcie Monster Huntera. Może nie jest to dobra porada. Nie polecamy rzucania szkoły. Warto skończyć szkołę i później Monster Hunter, albo najpierw lekcje, potem Monster Hunter. Pozdrawiam.